Witajcie serdecznie na kanale LZ Parts ATV. Pamiętacie filmik o Goesiku, jak mi się spodobał? <laughs> Tak mi się spodobał, że stwierdziłem, że musi mi towarzyszyć. <laughs> Tak naprawdę to powiem wam, zaczynałem od GS-a. Od GS-a Irona 500. Kupiony w czasach pandemii. To była chyba pandemia, no. Od niego zacząłem swoją przygodę z kładami. Nie 17 lat temu, ale no to było chyba 4-5 lat temu. I tak męczyliśmy się tym GS-em. Pamiętam, jak wracałem, a on nie miał wspomagania, to miałem barki tak wybite, jakbym na młocie z 8 godzin na budowie robił. <laughs> To były szalone czasy. Kamil, pamiętasz Kamil? Pozdrawiam Cię, Kamilu. Tam zaczęliśmy naszą przygodę od Pogorii. Utopionego w błocie kumpla poznałem i tak znamy się do teraz. <laughs> A teraz Goes zmienił swoje oblicze. Sami widzicie, to już nie ten sam kład, co kiedyś. A w sumie to jest CF Moto. Po co na to mówić Goes? Ta historia Goesa to wiecie jaka była. Jakiś tam Francuz kiedyś stworzył, nazwał firmę Goes, pojechał sobie do Chin. Mówi, słuchajcie Chińczyki, zrobicie mi takie, będę wam sprzedawał takie pod moją marką kłady. No i klepali mu te kłady z CF Moto. Co znaleźli na magazynie, to mu klepali. <laughs> Jakie części mieli, to mu sprzedawali. A później chyba Francuz bankrutował i stwierdzili, że jak się już tak rozrastałem, to może odkupię od niego ten znak towarowy, który stworzył, bo już jakaś marka była i tak to zostało. Teraz to już zupełnie inne czasy, nie? Co wam o tym kładzie nie będzie? No trochę go doprowadziłem do porządku. No założyłem mu lepsze koło, bo tamta opona i koło i felga, no to brzydka. Zdjąłem chamski fotel, bo ja nie jeżdżę. Dałem sobie ten tutaj kuferek. Tu jak ktoś chce, nie jest tani, bo to chyba z 200 euro kosztowało. No ale niech będzie. U mnie są też te akcesoryjne adaptery, jakbyście chcieli. Trochę tak przypomina, nie? Chcę trochę też nad nim popracować, bo służył będzie mi jako model do modelowania pewnych spraw. Więc no wiecie, muszę mieć taki pojazd u siebie. Koło 28 Zilla na bedlocku z iTeka, Icetech. Znacie te felgi z mojej czarnej, nie oddałem ich, bo to naprawdę fajne felgi. Jest tutaj trochę zrobiony teraz taki manewr, że tak jest jak tu w Kanamie zrobiłem. Z przodu nie ma dystansu, z tyłu jest 30 dystans, bo felgi nie mają, mają to samo ET i tak samo są te felgi, mają też to samo ET, więc tutaj też musiałem dać dystans mniej więcej, żeby wyrównać szerokości przód tył, nie? Więc tak to wygląda.
No nie ma tu więcej co gadać, bo no to jest zwykła G3, no. Ja wymieniłem, dlaczego go kupiłem? No bo wymieniłem 850 w podobnych pieniądzach na 1000. No to co, byście nie wymienili? No pewnie, że wymienilibyście. Ale jest ten dotykowy, no tylko że mnie martwi, wiecie, czekam na aktualizację albo muszę iść kupić jakiegoś iPhone'a, bo ten cholerny CarPlay tylko jest, wiecie, na iPhone'a, nie da się nic tu zrobić na Androidzie. Więc muszę kupić jakiegoś chamskiego iPhone'a za stówkę i się połączyć, żeby mieć tą nawigację, o której chciałem. Ja chciałem mieć tą nawigację tutaj w ekranie, nie? Nie ma rozłączanego dyfra, to jest taka bieda edition. Ja kupiłem najtańszą, choć widzicie, już jest doposażona o bedlocka. A i grzane manetki założyłem, bo no bez tego wiecie, no jak jeździć, nie? Teraz jak jest taka zima. Więc no, grzane manetki. No nie ma tu nic więcej do gadania, no. Cała G3, nie? No ale widzicie, ma to ściągane, co mi się podoba, co mamy w Can-Amie, nie? Szybki dostęp z prawej, jak i lewej strony. No tak ładnie to wygląda, no za te pieniądze z 850 zmieniłem na 1000, no to kurczę, no. W sumie nie miałem jeszcze, wiecie, 1000 swego takiego osobistego z CF Moto, więc to jest mój pierwszy tydzień, 1000 z CF Moto, który posiadam. Uważam, że za te pieniądze to uczciwa cena. Aczkolwiek widzicie, po tym co się dzieje na rynku, <laughs> nie wiadomo jaka to już jest ta uczciwa cena. A i CF Moto będzie miało ciężko. Będą mieli ciężko, ale ten temat poruszymy w następnym odcinku, o którym mówiłem wczoraj. To co Wam chciałem pokazać, bo teraz są tu kanapy nałożone. Słuchajcie, no Kanamik, Prześwit i Gołsik czy G3 mają bardzo podobny, ale może teraz będzie widać jak nisko, wiecie, wysokość, no to nie wiem, no nie idzie tego tak pokazać. Tu się o wiele niżej fajnie siedzi, nie? Ten to jest bardziej wyważony w dół, ten środek ciężkości, więc tutaj się czujesz trochę w tej G3 jak na wozie drabiniastym. No i też trzeba tymi dystansami odjechać, żeby on trochę tak był, no nie wiem, bardziej bezpieczny, bo czym szybciej jedziesz, to nie czujesz się wcale pewnie. Sprawdzimy też sobie, jakie tu jest to zawieszenie olejowe, bo w tej czarnej było betonowe, bardzo twarde, ale chyba Chińczyki coś, choć teraz tu nie czuję, musieli coś pozmieniać chyba, bo trochę jak był tam w garażu stał, wydaje mi się, że jest bardziej miękkie. O, zobaczymy, no ale to się przejadę, to Wam powiem. Może coś nagramy z kamery, jak się jeździ tym kładem, nie?
No, to dołączył do mojej stajni Gołsik, bo no uważam, że jak G3, no to Ghosta, bo to jest wszystko to samo. A to się tylko papier liczy, ile trzeba za to zapłacić. Ta zaślepka, to samo już odpadło. To takie tutaj było, nie wiem, z gównolitu. Nie wiem, po co oni ją dali. Te ząbki to odpadło, tam widziałem ktoś, że to coś mu coś pękło. To odpadło, to wyrzuciłem do kosza. Ale to na to nie ma, nie wiem, zrobię takie chamskie, słabe, nie wiem po co, żeby tylko chyba to zgubić. To też nie wiem, czy się nie zgubisz czasem. Ale tak, kolorek. Wszystko jest fajne. Nawet musiałem dobrać, słuchajcie, naklejkę pod ten tutaj kolor, jaki teraz jest. No ładnie to wygląda. A wiecie, gdzie kupiłem? W Quadach Pradła. Ja wiecie, bardzo chłopaków szanuję. Pozdrawiam Ernesta. Pozdrawiam Bartka, syna Ernesta. Dobrze mi się z nimi gada. Są niedaleko ode mnie. Więc ja wybieram swojego dealera. I tak samo wydaje mi się, że jak kupujecie kłady, szukajcie też jakoś tak dealerów lokalnie, bo czy coś trzeba zrobić, czy podjechać, to zawsze macie kogoś na miejscu, nie? Goesik Terrox. To jest takie plastikowe, nie? To jest takie chamskie. Ale jak wyjdzie się już tak dystansem, to nawet jak się oprzesz o jakąś półkę, to na kole się zatrzyma, nie powinno się to pourywać. Tu z przodu, no, troszeczkę wystaje. Może dołożymy dystans. Jeszcze sprawdzę. Muszę sobie pomierzyć, czy w tej chwili ten wymiar jest taki sam, bo wydaje mi się, że teraz jest najbliższy. Czy jak dołożę, to się znów poszerzy. Jak nie chcę mieć znów szeroko z przodu, a wąsko z tyłu. Wolę mieć z tyłu trochę szerzej niż z przodu, nie? I do kierowania, i do zwinności to nie chciałbym tu zakładać tych dystansów. No. Koniec pierniczenia. Tak wygląda Gołsik. Hammer według mnie. Nazywam go Hammer, młotek. <laughs> Ma kształt młotka, nie? Albo nie, z tej bajki takiej, kurczę, miał taki robocik oczy. No coś w tym stylu. No taki, widzicie, świat jest teraz, nie? CFK jest tak bardziej, znaczy CFK, Kanamik, nie? Taki zaokrąglony, nie? Ten jest taki typowy kwadraciak. Ale słuchajcie, to tylko plastiki. Ważne, co ma się w środku, jak z kobietą. <laughs> W środku jest to, co powinno być. Miłego dzionka Wam życzę, miłego weekendu. A ja nagram Wam może później, jak mi się tym gośćkiem jeździ. No i kontra, no wiecie, teraz mam swoje odniesienie, więc kanapikiem się jeździ super. Zobaczymy, jak się tym tysiącem jeździ. Słuchajcie, pierwsze kilometry za mną.
Powiem tak, dla mnie jest lepiej niż na tej 850 czarnej. Lepiej to zawieszenie chodzi. Mimo że jest też olejowe, nie podskakuje jak ping-pong. Umie odbić się, to zawieszenie, nie wiem, szybciej wraca, bo tamtej to bardzo gdzieś podskakiwałem i było takie twardsze. To wydaje mi się, że jest o wiele miększe. No i kurczę, nie powiem. Fajnie, fajnie się jeździ. Lepiej niż tą czarną 850 na olejaku. Więc nie wiem, czy Chińczyki znów coś kombinują przy tych sprężynach. Teraz zrobili może większe. Jest mniejsza wartość tych uzwojeń albo coś w tym stylu. No może coś kombinują, bo tego oczywiście nie dowiesz się. Bo skąd się masz dowiedzieć? Jedyne subiektywne odczucia. Ale jeździ się petarda. Naprawdę fajnie. Wgrałem tutaj czysty soft odblokowany z Muda. Oryginalną taką mapkę. I nie wiem, jak wygląda, bo wiecie, oryginalnie była Gosowa mapa zablokowana, a wgrałem sobie takiego czyścioszka z Muda. No więc nie wiem, może to też coś da, nie da, nie wiadomo, czy te mapy są inne, czy to są te same mapy, tego wam nie powiem, bo tak mocno w tym nie siedzę. Chciałby się Mariusz wypowiedzieć z MB Racing, czy są jakieś różnice pomiędzy Ghostem, jakby widział plik, a Mudem, czy tam jest coś inaczej w tych mapach. Ale na razie jestem pozytywnie zaskoczony, bo fajnie jeździ i to zawieszenie działa lepiej niż 850. Nie wiem, czy on tam coś ma też z wagą i może to, że jest trochę cięższy, tak jest. No nie wiem, no lepiej wybiera to zawieszenie. Więc już pierwsze tutaj możecie jakieś słowa ode mnie usłyszeć na temat tego, jak to się jeździ. Nie wiem, na kołach ma chyba 0,4, 0,5, więc też one swoje amortyzują, nie? Na pewno na tych oryginalnych będzie twardawo, a tutaj one sobie też łagodzą te ruchy. Przejadę sobie jeszcze parę takich tutaj odcinków, które, żeby było powtarzalnie. Mam taką jedną traskę i powiem szczerze, no za te pieniądze to uważam, że 1000 godny uwagi. No jeszcze teraz odpalimy sobie tam, jak będę miał tego iPhone'a, te mapki, no to też przetestujemy, jak te nawigacje się sprawuje. Fajne, malowanie mi się podoba też. Już się powtarzam może, ale ja jestem zadowolony z zakupu. Więc trzymajcie się ciepło. Hejka. Światełka. Fajnie, bo ta druga wiązka jest bardziej skupiona. Ale naprawdę daje radę, szeroko rozświetla.